Siema, jestem Ku, siema, jestem Kubson. Dziś pokażę, jak gwałci małolatki. Ech, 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 ech. Siema, jestem Marek, przepraszam. Yy, dobra, no i teraz tak. Mm, czekajcie, czy już chyba... Nie, dobrze jest. Tu widoczność jest dobra, ale oczywiście światło. Eee, o, to będzie lepiej. Eee, płatki eee, Marcina Dubiela, Marcina Dubiela, eee, białej czekolady, truskawki i białej czekolady i truskawki. Czy robi wrażenie? Robi wrażenie. Kolejne. Yy, plan C, plan C. Nie próbowałem, ale czy są dobre, nie wiem. O smaku waty cukrowej. Na razie jem te. Jak coś nie lubię mleka, jest płatków mlekiem, że jem bez. Tu są kolejne zdjęcia, <coughs> które są na Instagramie yy, moim. Jadłem płatki, oceniałem. No i dwa razy trafiłem na Dubiela. Yy, no, tu są płatki plan C i nie tylko, tak? Czy będą dobre, nie wiem, na razie są te dobre i tyle, nie? No. A tu jest pilot. No, elo, trzy dwa zero, chuj wam dupę. Pip, pip!